Witajcie. W końcu tu dotarłem z przygodami. Pozdrawiam Was z Nicei, z Francji, gdzie doleciałem na konferencję dotyczącą bardzo nowoczesnej, minimalnie inwazyjnej metody operacji plastycznych i funkcjonalnych nosa. Słuchajcie, to jest to, co uwielbiam w medycynie, czyli minimalna inwazyjność, czyli minimalne cięcie, minimalne preparowanie, minimalna rana. To się potem przenosi na mały ból u pacjenta, mały obrzęk, szybkie gojenie, małe ryzyko powikłań. Jest to coś, kierunek, w jakim idzie cała medycyna od lat i ja to uwielbiam i to jest moim zdaniem właśnie najbardziej odpowiada temu słynnemu sloganowi, słynnemu hasłu primum non nocere, czyli po pierwsze nie szkodź.